Uuu, ale bym robiła, ale bym robiła. Mm. <gasps> Tu ten paznokieć, o, ale bym robiła. To nie wiem, czy to jest sens odpychać i ja chyba bym to od razu wzięła chudego i bym po prostu po kolei leciała ze skórą, żeby oglądać, co tam pod spodem jest. To za dużo męczarni jest, jeżeli chodzi o mnie. Ja bym sobie wolała przyspieszyć tę pracę, ale no dobra, zobaczymy, jak ona to ogarnie. Ten nabłonek taki, no właśnie. Odciąć frezem. Ale przyklejony. Nie, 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 frezuj, bo to boli jak tak. Mi tak kiedyś ktoś tak mocno robił i mnie to tak bolało. Lepiej delikatnie wyfrezować frezikiem. Co to jest? To jest jakieś stwardniała skórka czy paznokieć? Paznokieć. Dziura w paznokciu. Dobra. Żel do zmiękczania. Ja nie wiem, czy tutaj damy radę ogarnąć te skórki na gładko totalnie, bo one są... Ale no spoko to wygląda. Może nie są to skórki instagramowe, ale bardzo ładna praca. Bardzo ładna praca. Szablony, bez żadnych haczyków, nie haczyków. Bardzo dobrze pracuje ta osoba. Włoszka. Żel z jakimiś włóknami szklanymi. Czy ten zacisk był potrzebny? Chyba niekoniecznie. Kształt pasuje. Żel w buteleczce albo baza budująca. Na jedno wychodzi. Bardzo ładna praca. Śliczna praca. Naprawdę, aż serduszko dam. Śliczna praca. I tam troszeczkę widziałam w, w strefie stresu, troszeczkę tam było takich... Długo to nie wytrzyma, ale też nie ma się co dziwić. Ja bym tutaj klientce zaleciła maksymalnie dwa tygodnie i korekta, żeby to odrastało, odrastało, odrastało i potem już można normalnie co trzy, cztery tygodnie chodzić na korekty. Piękna praca. Aż się dobrze normalnie na sercu robi. Jak na TikToku coś takiego fajnego jest pokazane.